Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Polska pokonuje Albanię jeden do zera, kibice przerwali mecz. Młodzieżówka w bólach pokonała San Marino. Trzech kandydatów do wygrania Złotej Piłki, wśród nich Lewandowski. Pierwszy letni transfer Paris Saint-Germain. Bartosz Bereszyński na celowniku A S Romy. Legia Warszawa osłabiona przed meczem z Napoli? Pod wczorajszym filmem zostawiliście prawie siedem tysięcy łap w górę, za co ogromnie wam dziękuję. No i kochani, brakuje piętnastu tysięcy do okrągłych czterystu tysięcy widzów na naszym kanale. Dlatego jeżeli chcesz wspomóc i chcesz wbić z nami czterysta tysięcy, no to subskrybuj kanał tam na dole. No i zapraszam wszystkich do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego FootballTeam. Link do gry znajdziesz na dole w opisie, a rejestrując się z mojego linku dostaniesz na start dodatkowych dwieście punktów energii. Dlatego gorąco polecam i zachęcam. Widzimy się w FootballTeam na wirtualnych boiskach. No i prośba do ciebie, daj znać w komentarzu na dole, który zawodnik wczorajszego meczu Albania-Polska najbardziej przypadł ci do gustu swoją grą. No i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Zanim na stadionie w Tiranie rozbrzmiał pierwszy gwizdek, doszło do niebezpiecznych wydarzeń. Przemysław Ofiara z Super Expressu na swojego Twittera wrzucił nagranie, na którym Albańczycy zaatakowali Polaków pod stadionem. Według relacji dziennikarza Polacy zachowywali się spokojnie, a Albańczycy zostali sprowokowani polskimi barwami. To tylko pokazywało, jak wielkiej wagi było to spotkanie. Gospodarze mogli liczyć na ogromne wsparcie swoich kibiców, którzy mieli zapełnić stadion do ostatniego miejsca. Wróćmy do samego meczu. Paulo Sousa w ważnych meczach pokazuje, że dąży do stabilizacji składu. Z Albanią zagraliśmy bardzo podobnym ustawieniem personalnym co w starciu z Anglią. Zmiana nastąpiła jedynie w linii pomocy. Do składu po wyleczeniu kontuzji wrócił Piotr Zieliński w miejsce Karola Linettego. Pierwsza połowa stała pod znakiem walki o każdy centymetr boiska. Każda z drużyn miała momenty lepsze i momenty gorsze. Niestety skutecznością nie popisywał się Lewandowski. To jednak podopieczni Paulo Sousa wyglądali lepiej w pierwszych czterdziestu pięciu minutach od swoich rywali. Żadnej z drużyn nie udało się zdobyć bramki. Do przerwy zero do zera. W drugiej połowie lepiej wyglądali Polacy, którzy raz po raz gościli pod polem karnym Albanii. Paulo Sousa wprowadzał kolejnych rezerwowych, co dało oczekiwany efekt. W siedemdziesiątej siódmej minucie doskonałe dośrodkowanie Mateusza Klicha wykończył Karol Świderski. Niestety po golu napastnika Paoku Saloniki nie wytrzymali kibole niczym bydło stojące za albańską bramką. W jednej chwili biało-czerwoni byli obrzucani licznymi przedmiotami. Arbiter główny nie miał wątpliwości, mecz musiał zostać przerwany. Nie było sensu przebywać na boisku z narażeniem zdrowia, a może nawet życia. Organizatorzy przez następne minuty próbowali uspokoić trybuny, aby móc wznowić rywalizację. Ostatecznie zawodnicy wrócili na murawę, aby dokończyć mecz. Albania wrzuciła wyższy bieg, jednak na nic to się zdało. Polakom udało się dowieść zwycięstwo jeden do zera do końca, co daje nam niezwykle cenne punkty. Tylko splot niefortunnych wydarzeń może nam odebrać baraże. Brawo Polska, brawo biało-czerwoni, brawo Paulo Sousa.
A co się działo w pozostałych meczach eliminacji do Mistrzostw Świata? W naszej grupie bardzo ważnym meczem była rywalizacja Anglii z Węgrami. Zakończyła się ona remisem jeden do jednego oraz ogromnym skandalem. Węgierscy kibice postanowili wszcząć bijatykę z brytyjską policją. Do pierwszych starć miało już dojść przed pierwszym gwizdkiem. Węgierska Federacja Piłkarska może spodziewać się surowych kar od UEFA. Oto komplet pozostałych wyników. Oprócz kadry seniorów tego samego dnia swój mecz eliminacyjny rozegrała reprezentacja Polski do lat dwudziestu jeden. Od pierwszej do ostatniej minuty tej rywalizacji przeważali podopieczni Macieja Stolarczyka. To było do przewidzenia i inny przebieg spotkania byłby dużą sensacją. Generalnie jednak gra biało-czerwonych nie zachwyciła. Można powiedzieć, że nie jest to niespodzianka w trwających eliminacjach. Polska wygrała trzy do zera po bramkach Bogusza, Kamińskiego i Bejgera. Rażący był jednak brak pomysłu na grę w ataku pozycyjnym. Podopieczni Stolarczyka nie mieli większego pomysłu na sforsowanie głębokiej defensywy rywala. Reprezentacja Polski do lat dwudziestu jeden zdecydowanie musi się poprawić. Kolejne mecze eliminacyjne w listopadzie. Wtedy to zmierzą się z Niemcami i Łotwą. Po remisie z Węgrami i porażką z Izraelem każde punkty są na wagę złota. Kibice na całym świecie powoli zaczynają już żyć przyznaniem Złotej Piłki, do którego dojdzie już niebawem. Całkiem niedawno, ósmego października, opublikowano listę trzydziestu nominowanych piłkarzy do Złotej Piłki. Wśród nich oczywiście znalazło się miejsce dla napastnika Bayernu Monachium Roberta Lewandowskiego. Oficjalna ceremonia, na której poznamy zwycięzcę, odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada. Francuski L'Equipe pokusił się o wytypowanie pierwszej trójki, która bezpośrednio będzie rywalizowała o zwycięstwo. Według nich w tym gronie oprócz Lewandowskiego znajduje się Lionel Messi oraz Karim Benzema. We francuskich mediach mocno pompowana jest kandydatura napastnika Realu Madryt. Jednak czy Karim faktycznie zasługuje na to trofeum bardziej niż chociażby kapitan reprezentacji Polski? Przez kolejne tygodnie w mediach będzie toczyła się niezliczona liczba dyskusji na temat zwycięzcy najbliższej edycji Złotej Piłki. Mamy dopiero październik, a Paris Saint-Germain jest już bliski potwierdzenia pierwszego letniego transferu. Francuski zespół nie próżnuje na rynku transferowym, widzi to każdy kibic. Minione lato było popisowe w ich wykonaniu. Zatrudnili między innymi Messiego, Donnarummę czy Sergio Ramosa. Kolejne lato z pewnością nie będzie już tak udane, jednak włodarze klubu będą chcieli zrobić jak najwięcej. Według dziennikarza Fabrizio Romano kwestią czasu jest wykupienie wypożyczonego Nuno Mendesa za czterdzieści milionów euro. Portugalczyk był tylko wypożyczony do P S G, aby nie złamać przepisów finansowego fair play. Za roczne wypożyczenie Sporting Lizbona otrzymał siedem milionów euro. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku za dziewiętnastolatka dostaną kolejne dziesiątki milionów. Nuno Mendes coraz częściej znajduje uznanie w oczach Mauricio Pochettino. Jeżeli argentyński szkoleniowiec będzie chciał zatrzymać Portugalczyka na dłużej, włodarze P S G z pewnością mu w tym pomogą.
Bartosz Bereszyński już niedługo może być bohaterem dużego transferu we Włoszech. Polski obrońca jest cenioną marką na włoskich boiskach. Od wielu lat gra w barwach Sampdorii na naprawdę dobrym poziomie. Dlatego też od czasu do czasu w mediach pojawiają się plotki na temat jego transferu do większego klubu. Corriere dello Sport donosi, że pozyskaniem Bereszyńskiego zainteresowana jest A S Roma. Drużyna Jose Mourinho potrzebuje rywalizacji na prawej stronie obrony. To miałby zapewnić reprezentant Polski. Jak się jednak okazuje, Polak jest tylko jednym z wielu na liście życzeń. Jego rywalem do transferu jest między innymi Noussair Mazraoui z Ajaxu Amsterdam. Klub z Rzymu chce wzmocnić się jak najszybciej, dlatego do finalizacji transakcji miałoby dojść w zimowym okienku transferowym. Dla Bereszyńskiego z pewnością byłby to sportowy awans i okazja do pracy z jednym z najlepszych szkoleniowców na świecie. Taka perspektywa może się spodobać prawemu obrońcy. Już w najbliższy czwartek Legia Warszawa zmierzy się z Napoli w ramach trzeciej kolejki fazy grupowej Ligi Europy. Mistrz Polski z Włochami będzie rywalizował z pozycji lidera. Ten mecz może być jednym z najtrudniejszych w grupie. Pod znakiem zapytania stanął występ jednego z najlepszych strzelców Legii, Mahira Emreliego. W miniony wtorek Azerski Związek Piłki Nożnej poinformował, że wykryto u napastnika koronawirusa. W związku z tym Emreliego zabrakłoby w bardzo ważnych meczach z Lechem czy właśnie z Napoli. Do sprawy odniosła się również rzeczniczka Legii Izabela Kruk na swoim Twitterze. W nawiązaniu do informacji o pozytywnym wyniku testu na koronawirusa u Mahira Emrelego, zgodnie z ustaleniami naszego sztabu medycznego powtórzony wynik testu u Mahira dał wynik ujemny. Zawodnik jest zaszczepiony, nie ma żadnych objawów. Będziemy na bieżąco informować o sytuacji. To, czy Mahir rzeczywiście wystąpi w meczu przeciwko Napoli, będzie decydowało się do ostatnich chwil. Należy zatem trzymać kciuki, że ta cała historia związana z koronawirusem zakończy się happy endem. Być może gdy to oglądasz, Emreli jest już dopuszczony do najbliższych meczów. Kartka z kalendarza. trzynastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w Grosuplje urodził się Aleksander Čeferin, aktualny prezydent Europejskiej Federacji Piłkarskiej UEFA. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Neapolu na świat przyszedł Antonio Di Natale, były reprezentant Włoch i były piłkarz takich klubów jak Empoli czy Udinese. trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Manchesterze urodził się Wes Brown, były reprezentant Anglii oraz były piłkarz między innymi Manchesteru United. Dzięki za uwagę, widzimy się jutro o szóstej. Do zobaczenia!